Jeżeli wszyscy jesteśmy gotowi, możemy zaczynać. A jeszcze raz witam serdecznie wszystkich Państwa, przedstawicieli mediów na tradycyjnej przedmeczowej konferencji prasowej. Nie ukrywamy, przed jednym z najważniejszych meczów sezonu Górnik Zabrze podejmie w niedzielę o godzinie siedemnastej trzydzieści warszawską Legię. Witamy trenerze, jest z nami trener Jan Urban. Tradycyjnie również poprosimy o zadawanie pytań, podniesienie ręki. Ja podam mikrofon tak, aby dźwięk mógł dobrze się nagrać, także zapraszam do zadawania pytań.
Dzień dobry, panie trenerze, Paweł Czato, Interia. Mam pytanie, mm, wiadomo, Legia jest w kryzysie, zanotowała ostatnio sześć porażek z rzędu i niektórzy twierdzą, że, że Górnikowi przez to będzie łatwiej, niektórzy, że niekoniecznie. A jak pan uważa?
Dzień dobry. Nie wiem. Nie wiem, po prostu nie wiem. Na pewno wiadomo to, że wcześniej czy później Legia zacznie wygrywać. To nie jest normalne, że Legia jest tam, gdzie jest. Potencjał tej drużyny świadczy o tym, że, że powinni być w innym miejscu. Natomiast piłka ma to do siebie, że, że czasami takie rzeczy dzieją się i, i naprawdę trudno jest je wytłumaczyć. Dlatego, dlatego no, no nie wiem, czy to im pomoże, czy, czy, czy przeszkodzi, czy... Wiem, wiem, że my musimy rozegrać dobre spotkanie, aby wygrać z Legią. Naprawdę dobre spotkanie. Musimy być drużyną tą, która kreuje sytuacje bramkowe, ale jednocześnie potrafi je wykorzystać, bo, bo być może scenariusz spotkania może być taki, że tych sytuacji wcale nie musi być za wiele i trzeba będzie y, umieć wykorzystać te, które, które będą.
Dzień dobry, Michał Zichlarz. Panie trenerze, czy można się spodziewać zmian w prowadzonym przez pana zespole i co będzie takim kluczowym elementem, żeby zdobyć trzy punkty w tym spotkaniu?
Tak jak powiedziałem wcześniej, o zmianach nie będę mówił, no bo, no bo nie, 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 nie mam, nie mam zamiaru mówić, kto zagra, kto nie zagra. Yy, yy, jaka druga była część pytania?
Co będzie taki, takim kluczowym elementem, żeby zdobyć trzy punkty?
A, to, to, praktycznie odpowiedziałem wcześniej na to pytanie, bo mówiłem o, o sytuacjach, jakie my możemy sobie stworzyć. My jesteśmy drużyną, która jest w czołówce ligi, jeśli chodzi o kreowanie sytuacji bramkowych, ale, ale w ostatnim czasie jesteśmy zbyt... Po prostu czas nam pokazał, że jesteśmy zbyt zależni od Jesusa Jimeneza, któremu po prostu po piłkarsku się zacięło. Ja nieraz słyszę takie opinie, że o, Jesus gra trochę słabiej. Nie, moim zdaniem Jesus gra dobrze. Jesus w tych sytuacjach, które my kreuje, kreujemy, on tam jest, ale po prostu mu się zacięło. Ja jego rozumiem, bo grałem również na tej pozycji i wiem, że y, czasami y, tak się dzieje. Wcześniej czy później y, on znowu zacznie strzelać bramki, bo to jest y, napastnik, który Swoją ilość bramek w danym sezonie zawsze strzeli i nie będzie inaczej w tym sezonie.
Rafał Musiał z Dziennika Zachodniego. Ja mam kilka pytań. Pierwsze to takie, czy dla Pana to jest jakiś wyjątkowy mecz? Też wiadomo, z Pana legijną jakby trenerską przeszłością, ta otoczka Górnik kontra Legia historyczna.
Tak.
Czy Pan gdzieś czuje wyjątkowy mecz?
Ja tych spotkań rozegrałem już dosyć dużo. Byłem przecież cztery lata trenerem Legii Warszawa, więc tych spotkań było dużo, a również było ich <laughs> dosyć dużo jako, jako zawodnik i, i rzeczywiście są to spotkania w jakimś stopniu wyjątkowe. Dlaczego? Od razu przypominają mi się czasy, kiedy grałem w piłkę i, i to był hit Ekstraklasy, czy wtedy pierwszej ligi, bo taka, taka była nazwa. To te dwie drużyny, można powiedzieć, w moich czasach dysponowały największym potencjałem i walczyły o najwyższe laury. W ostatnich latach może tak nie jest, no z prostego powodu, że potencjał drużyny warszawskiej jest zdecydowanie większy niż, niż Górnika. Natomiast tak czy tak, no, historia zawsze jest historią i, i te mecze będą przywoływały różnego rodzaju zdarzenia, które miały miejsce w historii.
Ja chcę zapytać też o takie banalne, znaczy podstawowe pytanie o raport zdrowotny jakby piłkarzy. Czy ma Pan jakieś kłopoty przy decyzjach personalnych? I pytanie też trochę wiążące, czy czujecie, że to też może być mecz o rząd dusz kibiców po tym bojkocie? Oni teraz wracają, na pewno będziecie chcieli im pokazać coś więcej. Tak?
Ale na pewno tak. Wie pan co, no przed Legią Warszawa nie trzeba nikogo motywować. Do zawodników z każdej strony dociera więcej takich sygnałów, kurde, mecz z, mecz z Legią, tutaj na konferencji prasowej jest was zdecydowanie więcej niż zwykle, na trybunach będzie również dużo więcej kibiców. Te spotkania mają to do siebie, że, że przyciągają na trybuny zdecydowanie większą, większą ilość, ilość kibiców i no, no, nie inaczej będzie, nie inaczej będzie tym razem.
To będzie, to będzie show. Tak Jesus zapowiada ten mecz ze swojej strony.
No może, powinno tak być, powinno tak być, bo, bo przecież Legia nie przyjedzie tutaj, żeby zadowolić się remisem na przykład. Legia, Legia będzie robić wszystko, żeby w końcu zacząć wygrywać i piąć się w górę tabeli, no ale my co? My mamy taki sam plan na, na naszą przyszłość. Wiemy, jaka jest polska liga, że czasami więcej punktów można zdobyć na tych, na tych tuzach ligowych, jak, jak, jakby to, to nie nazwać, a, a czasami ze słabszymi drużynami się przegrywa. Jesteśmy tego, tego świadomi i wierzymy w to, że Legia zacznie wygrywać, ale po spotkaniu z Górnikiem Zabrze.
Ten raport zdrowotny jeszcze z szatni.
A, yy, mówiłem chyba już, nie?
Nie, nie chcę mówić.
Czyli...
No, wszyscy zdrowi, tak powiedzmy.
Mam jeszcze pytanie, Piotr Gierczy z Polskiej Agencji Prasowej. Fakt, że tam w Legii no jakby zmiana trenera, ale nie do końca, bo, bo, bo nie ma Czesława Michniewicza, jest asystent, jakby inny trener, ale, ale jakby kontynuator.
Tak.
To nie wiem, utrudnia panu, bo, bo nie wiadomo, czego się spodziewać, czy właśnie wiadomo, czego się spodziewać, bo, bo, bo to jest asystent.
Nie, nie, wydaje mi się, że y, wiemy, jakich do, zawodników mają do dyspozycji. Tam jest tylko kwestia tego, kto będzie grał w Lidze Europy, kto, kto, kto będzie grał y, w naszej, w naszej lidze, bo rotacje między Ligą Europy a Ligą zawsze są. Y, y, grali, grali i piątką, i czwórką, wiemy, wiemy o tym, jeśli chodzi o, o, o defensywę. Nie, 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 nie sądzę, aby nagle y, nowy trener coś y, wymyślił y, ekstra. Z drugiej strony sytuacja Legii no, jest trudna do wytłumaczenia, bo widzimy, gdzie są w tabeli. Natomiast w wielu spotkaniach oni naprawdę całkiem przyzwoicie grali i, i mogli mieć zdecydowanie więcej punktów, ale my tak samo. My tak samo wiemy, że y, pogubiliśmy punkty w takich sytuacjach, gdzie no, nie powinno się to zdarzyć. Natomiast no, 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 jeśli ktoś nie wykorzystuje takich szans, to zarówno Legia, jak i my jesteśmy zdecydowanie niżej niż powinniśmy być.
I jeszcze pytanie. Pan i Andrzej Iwan w latach osiemdziesiątych tworzyliście zgrany duet, który dawał kibicom mnóstwo satysfakcji. Strzelaliście bramki po wspólnie przeprowadzonych akcjach. W obecnym Górniku też mamy potencjalnie taki duet, który będzie kibiców rozpalać, czyli Jimenez, Podolski, ale na razie jeszcze nie padła żadna bramka, powiedzmy, po ich wspólnej akcji.
Tak.
Czy, czeka, czy to pana niepokoi, czy, czy czeka pan ze spokojem, uważając, że to tylko kwestia czasu?
To drugie. Czekam ze spokojem, aż Lukas się przełamie, strzeli bramkę. Natomiast mnie ogólnie, ogólnie wydaje mi się, że te oczekiwania wo- wobec Lukasa są no, wygórowane za bardzo, bo jeśli sobie po, prześledzimy po prostu, ile, ile Lukas bramek strzelał w poprzednich klubach, no to, no to nie wychodzi na tak dużo. Wydawałoby się, że przychodzi do polskiej ekstraklasy, no, no nie za mocnej ligi, jeśli popatrzymy na ranking, to byśmy powiedzieli słabej ligi, ale w rzeczywistości tak nie jest, bo w polskiej lidze naprawdę się gra nieprzyjemnie. Ten poziom jest jaki jest, europejskie puchary o tym też dużo, dużo mówią, natomiast jest to liga fizyczna i tutaj każdy potrafi biegać, przeszkadzać, jest dużo kontaktu, jest dużo fauli, gra jest rwana i właśnie przez to wielu zawodnikom gra się naprawdę, no, no, nie wiem czy nieprzyjemnie, ale bardzo niewygodnie i, i, i w tej lidze odnieść sukces. W większości przypadków robią to zawodnicy Bardzo dobrze wyszkoleni, technicznie grający techniczną piłkę, stąd też ci zawodnicy z Portugalii czy, czy z Hiszpanii, nawet z niższych klas ligowych często w naszej lidze się wyróżniają, ale tylko i wyłącznie wtedy, kiedy, kiedy nie grają w tym kontakcie, kiedy unikają takich, takich sytuacji. Wydaje mi się, że, że Lukas jest w, do, w dobrej formie fizycznej, to w dobrej formie fizycznej, natomiast też trzeba wziąć pod uwagę to, że na pewno zdecydowanie łatwiej by mu się grało, gdybyśmy my na przykład częściej dominowali w danym, w danym spotkaniu. Ja, ja ostatnio też mu mówiłem, mówię, kurde Lukas, strzelasz mi piękne bramki na treningu, mówię, no strzelaj na meczu tak samo, bo są takie sytuacje, gdzie, gdzie możesz uderzyć na bramkę, wykorzystaj swój atut, a on jednak woli szukać partnera, nie? To troszeczkę wydaje mi się, że powinien zmienić, powinien być bardziej egoistą na, na, na boisku, bo wykorzystanie swojego no, znakomitego atutu, jakim jest strzał z lewej nogi, powinien tego częściej, częściej używać.
Dziękuję.
Nie widzę już uniesionych dłoni, ale mam jeszcze pytania przesłane do nas drogą elektroniczną. Roosevelta osiem jeden pytała także o raport zdrowotny, na co trener już odpowiedział, ale mamy też pytanie drugie. Martwi nas skuteczność pod bramką rywali. Jan Urban jako piłkarz Górnika potrafił strzelać gole Legii. W trzynastu występach dziesięć goli, licząc ligę i puchary. Czy przekazał pan w jakiś sposób tą wiedzę podopiecznym, jak zdobywać bramki?
Ja myślałem, że nasza gwiazda, pan Stanisław Oślizło, przekazał wcześniej. <laughs> Nie, żartuję oczywiście. Ale nie, no strzelanie bramek to jest po prostu umiejętności, jakość, pomoc drużyny w tym wszystkim, bo, bo ja wiem, w jakiej drużynie grałem i tych sytuacji miałem dużo i moi partnerzy tak samo. No nie, nie, to co, co mówi, czy pytanie jakie jest, ja też się przejmuję tym i mówiłem o tym wcześniej, że nie wykorzystujemy tych sytuacji podbramkowych. No niestety często tak jest. Za zawodnika, który strzela, nie wiem, nawet co drugą sytuację, no płaci się dosyć duże, duże pieniądze. W innym przypadku no ktoś musi tych sytuacji mieć trochę więcej, a oprócz tego są takie krótkie cykle, nie, o których wspomniałem, że w, te, w tych ostatnich spotkaniach Jesusowi się troszeczkę zacięło, jest nam trud, trudniej, bo, bo jeśli ktoś otwiera na przykład wynik meczu, no już się gra zdecydowanie, zdecydowanie łatwiej, chociaż wiem, że w naszym przypadku zdarzyły, zdarzały się spotkania, w których mimo wszystko żeśmy e, pozwolili przeciwnikowi odrobić straty, ale, ale mogę tylko powiedzieć, że ja też tym się przejmuję i pracujemy nad tym, aby, aby tych sytuacji wykorzystywać jak najwięcej. Rozmawiamy często na ten temat, że inni zawodnicy też muszą wziąć na siebie większą odpowiedzialność za strzelanie bramek. Ja Ja nie, nie boję się tutaj powiedzieć, bo, bo rozmawiam z naszymi stoperami, którzy są wysocy, mają bardzo dobre warunki fizyczne i brakuje mnie i drużynie też od czasu do czasu jakiejś bramki z ich strony, na przykład po stałym fragmencie gry. To, to, to jest na przykład dla mnie wzię-, wzięcie odpowiedzialności na siebie, w tym przypadku na przykład za strzelanie bramek, nie?
Dziękuję w imieniu Roosevelta osiem jeden. Mam jeszcze pytanie portalu Kochamy Górnik. E, czy i czego trener wymaga od swoich piłkarzy w takich najbardziej prestiżowych, najważniejszych meczach?
No, znowu bym musiał powiedzieć, że to są takie, takie spotkania, w których nie trzeba ich motywować. Czego ja wymagam? Ja chciałbym, aby każdy z nich zagrał na swoim najwyższym, najwyższym poziomie, bo czasami takie spotkania na niektórych piłkarzy wpływają no, no zbyt mocno na, na, na ich psychikę i, i zdarza się, że niektórzy sobie w takich sytuacjach nie radzą. Ja chciałbym, żeby by-, byli sobą, żeby, żeby grali to, na co ich stać, a jeśli Legia postawi takie warunki, że nas nie będzie stać na to, żeby dorównać im, no to, no to, no to trudno. Natomiast uważam, że grając na naszym najwyższym poziomie, spokojnie jesteśmy w stanie wygrać z Legią.